No bo jak widać, strefa euro jest coraz bardziej niewydolna. Nasza gospodarka nie jest na tyle silna, poza tym, żeby wchodzić w strefę euro. Dodatkowo wierzymy w liberalizm gospodarczy, który wcale jakby, no, którego nie jest celem to, żeby jakby mieć jedną walutę, jak najwięcej. I stwarza to pewną niezależność gospodarczą od pozostałych krajów Unii i jakby nie skazuje naszego rynku na to, że będzie tak silnie reagował na to, na jakieś kryzysy na przykład na zachodzie Europy, tak?
Okej, protestujecie, a jakie jest wasze rozwiązanie w takim razie tych kłopotów? Jaki jest wasz...
Obietnic wyborczych, a jakby szerzej to rzecz ma się w tym, żeby ta klasa polityczna powoli odeszła na przedwcześniejszą emeryturę.
A jakich obietnic? Żeby dotrzymywał na przykład?
<laughs> Żeby dotrzymywał tego, co obiecywał, dokładnie, no, żeby dotrzymywał obietnic obniżenia podatków, tak, no te słynne słowa.
Tych, co obiecywał chyba, tak? Jednomandatowe okręgi wyborcze?
No jakby to jest osobna kwestia, no tutaj też obiecywał, Donald wiele, wiele obiecywał.
No ale obiecywał też.
Przede wszystkim te podatki, tak, krzyczał z mównicy w Sejmie o tym, że każdy, kto w jego rządzie wyjdzie z propozycją podniesienia podatków, zostanie osobiście przez niego z tego rządu wyrzucony. No, na razie nikogo takiego nie wyrzucił, a nagle tutaj mamy coraz większe stawki podatkowe, tak?
A później cyk.
Na razie tutaj 8,23, wcześniej było to 7,22, tak? Dodatkowo odchodzą odpisy, na przykład na internet, tak? Czyli jakby coraz większe jest obciążenie podatnika tym, że Skarb Państwa zaciąga coraz większe długi i dzisiaj człowiek rodzi się z długiem około 30 tysięcy złotych, a jak zaczyna pracować, to jest to ponad 50 tysięcy złotych, więc przy średnich zarobkach miesięcznych tak naprawdę 5 czy 6 lat swojej pracy musi oddać na długi, które zostały zaciągnięte przez rządzących jeszcze przed jego narodzeniem. Tak? No, człowiek dzisiaj rodzi się niejako z długiem pierworodnym zaciągniętym przez Skarb Państwa.
Nie jesteście żadną partią polityczną, stowarzyszeniem, ruchem, grupą jakąś formalną, tylko rozumiem się na Facebooku skrzyknęliście, a pan założył profil, tak? Między innymi.
Znaczy, nie ja założyłem profil, no to tam zrobił któryś z znajomych prawdopodobnie. Nie jesteśmy żadną partią polityczną, jak już mówiłem, nie utożsamiam się z żadną z partii, które są obecnie w Sejmie. Jakby podziały partyjne dla mnie osobiście nie mają większego znaczenia, bo no, dzisiejsza klasa polityczna tak naprawdę kłóci się o jakieś rzeczy mało istotne, a wszyscy jakby to, co robią, robią w ten sam sposób, tak? Czyli Utrudniają normalne funkcjonowanie obywateli i przedsiębiorstw w tym państwie.
Zebraliśmy się, żeby wyrazić nasz sprzeciw wobec pięciu rzeczy. Mówimy nie, nie dla niszczenia oświaty, nie dla bezprawia ZUS-u i wreszcie nie dla rządu Tuska. Wyruszamy z rynku, przejdziemy ulicą Oławską, później skręcimy w lewo, przejdziemy na Wyspę Piasek i na Wyspę Słodową.
Całe zło to PO! Całe zło to PO! Całe zło to PO! Całe zło to PO!
Obiecujesz, drugą Grecję nam fundujesz! Obiecujesz, drugą Grecję nam fundujesz! Donald Tusk obiecujesz, drugą... Cała Polska was się śmieje! Gdzie są drogi i koleje?
Cała Polska z was się śmieje! Gdzie są drogi i koleje? Cała Polska z was się śmieje! Gdzie są drogi i koleje?
Gdyż premier Tusk tak naprawdę nie odrzucił tego aktu, na razie wstrzymał tylko ratyfikację. Jak wiemy, pan minister Zdrojewski szykował nam prawo krajowe, które miało być jeszcze ostrzejsze niż samo ACTA. ACTA pod przykrywką ochrony rynku przed podrabianiem towarów czy ochrony własności intelektualnej próbuje wprowadzić ograniczenia wolności działań w sieci. Pod płaszczem dobra ogółu i walki o takie szczytne idee próbuje się wcielić w życie coś, co w dzisiejszych czasach śmiało można nazwać cenzurą.
Nie! Nie dla ACTA!
Nie dla ACTA! Nie dla ACTA! Nie dla ACTA! Nie dla ACTA! Nie dla ACTA! Nie dla ACTA! Nie dla ACTA!
Protestujemy także przeciwko paktowi fiskalnemu. Jest to prawo, które jest narzucone przez Unię Europejską. De facto będzie realizować przede wszystkim interesy niemieckie. Nie wiem, czy wszyscy wiedzą, że niedawno do Grecji wyjechali niemieccy windykatorzy, którzy będą po prostu kontrolować finanse Grecji.
I o ile nawet pewne te rozwiązania są potrzebne, żeby walczyć z kryzysem, to niestety jest to niebezpieczny precedens, który łamie suwerenność krajów, poszczególnych krajów członkowskich Unii Europejskiej. Nie dla paktu fiskalnego!
Pakt fiskalny! Syf totalny! Pakt fiskalny! Syf totalny! Pakt fiskalny! Syf totalny! Pakt fiskalny! Syf totalny! Pakt fiskalny! Syf totalny!
Donald Tusk! Gdzie twój mózg?
Donald Tusk! Gdzie twój mózg? Donald Tusk! Gdzie twój mózg? Donald Tusk! Gdzie twój mózg?
Całe zło to PO!
Całe zło to PO! Całe zło to PO! Całe zło to PO!
Donald, czy już zapomniałeś, jak na wolność
obiecałeś? Donald, czy już zapomniałeś, jak na wolność obiecałeś?
Chwila niepewności. Ja idę na sam
Rząd pod sąd! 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 Rząd pod sąd!
Byłeś sobą!
Byłeś formą! Teraz jesteś za Platformą! Byłeś sobą! Byłeś formą! Teraz jesteś za Platformą!
Teraz jesteś za Platformą!
Pochyl się, dziękuję.
Właśnie jestem na mostku.
Posłuchajcie!
Spalić Tuska!
Cisza, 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 moment, dajcie koledze jeszcze coś powiedzieć, proszę bardzo. Posłuchajcie, żeby nie było, że tylko protestujemy. Jest też przekaz pozytywny tej demonstracji. Zachęcam Was do zapoznania się ze stroną kostkidomina.pl. Chodzi o to, żeby społeczeństwo wreszcie przemówiło. Nie jest to jakaś odgórna, jakby przez jedną organizację robiona inicjatywa. Chodzi o to, żeby lokalne inicjatywy, zwłaszcza młodzi ludzie,